Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Dzisiaj kolejna część artykułu o czasach końca. Dużo, dużo milionów stron jeszcze ponoć zostało tego czasu w końca, więc zanim dojdziemy do końca, to jeszcze czas się skończy. Kolejnym wydarzeniem na, po, w kalendarzu, imperial, imperialnym kalendarzu, jest późny rok 2524 imperialnego kalendarza i to jest zgromadzenie dziewięciu. Kiedy Nagasz wyłonił się z mrocznego kotła, Arkan wiedział, że oto rozpoczął się kolejny etap ich żmudnej podróży. Witając swojego pana w świecie śmiertelników, księgi Nagasza otworzyły się po obwodzie całego okręgu. Ich pokryte krwawym atramentem strony przewracały się, smagane podmuchami nienaturalnego, magicznego wiatru. To zmartwychwstały Nagasz pochłaniał ich magiczną moc. Z ręką uniesioną ku niebu, nagarz wystrzelił promień ciemności, który przeszył chmury nad nimi przy akompaniamencie głośnego grzmotu. Następnie wypowiedział jedno proste zaklęcie, powołując do powstania ze swoich grobów wszystkich umarłych na świecie. Góry Annuli na Ultuanie zatrzęsły się, a położone wokół wyspy kamienie, e, kamienie Drogi i morze wokół wyspy Umarłych pochłonęła czerń. W Nagarocie fioletowe płomienie ogarnęły ukryte ołtarze Eret-Kial. A na szczycie zrujnowanej karkaldry przywołano z zaświatów miasto pełne duchów. W niebo wzniosły się roje skarabeuszy hepra, które w mgnieniu oka otoczyły solidnym kordonem starożytne świątynie Nehekary. Prastare monumenty, które dominowały krajobraz wielkiej pustyni na przestrzeni ostatnich kilku tysięcy lat, zostały zaś utopione w morzu piasku. Setra, nieśmiertelny, natychmiast udał się do swoich kapłanów, żądając od nich wyjaśnień. Jednak nawet najmądrzejsi z mądrych nie wiedzieli, z czym mają do czynienia. W Waldorfie z natury izolacjonistyczne kolegium ametystu rozpadło się w pył, a puste spektra, po dawno zmarłych czarodziejach, swobodnie przechadzały się ulicami miasta. W każdym miejscu świata umarli przebudzali się do życia, odpowiadając na wezwanie wielkiego Nagasza. Rzucane zaklęcie nagle się jednak urwało. Wielki nekromanta zaczął uginać się pod ciężarem magicznego rytuału. Starożytna klątwa biegła w jego żyłach niczym najsilniejsza strucizn, wysysając z niego magiczną moc oraz siły witalne. W tamtym momencie Arkan i Manfred zdali sobie sprawę, że elfia księżniczka najwyraźniej wcale nie była wiecznym dziecięciem, a jedynie zwykłym bękartem z przeklętej linii Enariona. Z uwagi na swoją gargantuiczną dumę, Nagasz nie chciał dopuścić do siebie myśli, że właśnie przegrywa, nawet czując zgniatającą jego słabe fizyczne ciało potężną magię. Podskórnie czuł jednak, że jeśli szybko nic z tym nie zrobi, polegnie na całej linii. Wielki nekromanta wbił swój kostur w ziemię, przekazując całą, nagromadzoną przez siebie magię samej ziemi. Po krótkiej chwili cała Sylwania została dosłownie rozdarta przez potężne trzęsienia ziemi wzbudzone przez niestabilną magię. Całą krainę pokryły głębokie kaniony, które odkryły cmentarzyska pochłonięte przez ziemię na przestrzeni wielu pokoleń. Kiedy grunt się uspokoił, ich lokatorzy zaczęli powoli podnosić się ze swojego snu, dołączając do bluźnierczej krucjaty wielkiego nekromanty. Nagasz zaczął wpatrywać się w wyrwany z koszmarów krajobraz swojego nowego królestwa. Ku zdziwieniu, Swoich dwóch najwierniejszych sług w jego oczach nie było jednak dumy z osiągniętego efektu. Władca umarłych wiedział, że jeśli ma mieć choć szansę na zwycięstwo w wojnie przeciwko mrocznym bogom, musiał znieść tę klątwę. Wybrawszy swój pierwszy cel, Nagasz wydał z siebie ogłuszający okrzyk, który wprowadził delikatne struny wiatrów magii w wibracje, wzywając do siebie wszystkie te istoty, które wcześniej świadomie lub nieświadomie z uwielbieniem przyjęły do serca jego nauki. Tych, którzy nie stawili się na wyzwanie, wielki nekromanta zgładził osobiście. Nie minęło wiele czasu, a Arkan, Neferata, Krell, Manfred von Karstein, Luthor Harkon, Dieter Helsnicht, Wallach Harkon oraz Konstant Drachenfels, znany również jako bezimienny, poprzysięgli mu służyć. Jednocześnie nagarz był świadomy zagrożenia nadciągającego z północy i wiedział, że do utrzymania sił chaosu na mroźnych pustkowiach potrzebował silnego emisariusza. Manfred sprawiłby się w tej kampanii wyśmienicie, jednak Nagasz nie ufał temu błądzącemu wampirowi. Zamiast tego postanowił wyrwać z żył prawdziwej śmierci prawdziw starożytnego e, Wlada von Karsteina i mianować go swoim pułkownikiem. Choć sam wład nie darzył Nagasza zaufaniem, to obietnica zwrócenia życia jego ukochanej Izabeli wystarczyła, by ślepo wykonywał kolejne rozkazy wielkiego nekromanty. Odebrawszy instrukcje od swojego nowego króla, Wlad von Karstein stanął na czele ogromnej armii nieumarłych i skierował ją na północne granice Sylwanii. Do jego sił dołączyli bezimienny oraz Walach z zakonu krwawych rycerzy. Ich zadaniem było powstrzymywanie sił chaosu na północnych granicach Starego Świata tak długo, jak tylko było to możliwe. Kiedy trzej generałowie odjechali w kierunku Północnej Gwiazdy, reszta Wielkiej Armii Nieumarłych zajęła się konsolidowaniem sił. Ostatnia wojna o Nehekare była już blisko. Kolejnym wydarzeniem jest bitwa o znak łupieżców, to jest późny tyś 2524 rok imperialnego kalendarza. Na zaledwie godzinę przed powrotem Nagasza do Królestwa Śmiertelników w innym miejscu globu miało miejsce inne, równie brzemienne w skutkach wydarzenie. Kiedy elfia armia regenta Tyriona dokonała desantu na piaszczyste plaże przy znaku łupieżców z zamiarem szybkiego dotarcia do świątyni Keina, zakamuflowana, znacznie liczniejsza armia mrocznych elfów uderzyła na nią z cienia. Szczęściem w nieszczęściu na czele oddziałów Wysokich Elfów nie stał sam Tyrion, a jego zaufany oficer, kapitan Karadrian ze Straży Feniksa. Kiedy tylko Wysokie Elfy starły się ze swoimi mrocznymi kuzynami w krwawym linczu klinczu, nie linczu e, na horyzoncie w zadruki zapłonął miecz. Wysokie Elfy nie musiały dokładnie widzieć trzymającej go postaci, by wiedzieć, że to sam Tyrion, który na czele kawalerii uderzył na mroczne Elfy od tyłu. W pierwszej szarży konnica wysokich elfów rozbiła grondyjskich włóczników grozy strzegących towarzyszącej im czarnoksiężniczki. Ocalali włócznicy nie zdążyli nawet pojąć, że większość ich kolegów legła trupem, stratowana pod podkowami lub poprzebijana ostrymi lancami. Jednak pomimo początkowego szoku, w jaki Tyrion wprowadził siły z Nagarotu, mroczne elfy zdołały utrzymać linię bitwy aż do zachodu słońca. Koniec końców... Przyjmujące, niekończące się szarże oddziały z grunt zostały rozbite, a ich wymęczeni wojownicy zaczęli uciekać. Pościg za nimi nie trwał jednak długo. Niedaleko za uciekającymi czekał już drugi regiment druki. Tym razem wysokie elfy musiały zmierzyć się w boju z wojownikami noszącymi na tarczach hydrę, symbol miasta Klar Karond. Choć Tyrionowi udało się przebić ich linię już za pierwszym razem, jego wojownicy nie mieli tyle szczęścia. Pomimo sporych strat, drugi regiment Mrocznych Elfów udało się rozbić o wiele szybciej od pierwszego. Tym razem piechota Wysokich Elfów nie dała za wygraną i zmiężdżyła druki co do jednego. Jeszcze jednak zanim miało to miejsce, kapitan Corhill, dowodzący kawalerią Wysokich Elfów, uznał, że dalsze próby szarżowania na pozycję przeciwnika nie mają sensu. Zamiast tego postanowił zostawić regiment mrocznych elfów swoim pobratymcom i poprowadzić podległych mu, konnych wojowników, do wspomożenia samego Tyriona. Po zniszczeniu drugiego regimentu mrocznych elfów, liczące tysiące, w, tysiąc wojowników posiłki Wysokich Elfów natychmiast ruszyły do ataku na kolejne wrogie siły w zasięgu wzroku. W połowie drogi do wrogich linii zostali oni jednak zaatakowani przez czarną księżniczkę Drusale, która wyczarowała niewidzialne dla wszystkich innych drogi, otoczone przez ciemność. Pojedyncze oddziały wojowników, wysokich elfów, wychodziły wchodziły do widocznych korytarzy, nie będąc w stanie dostrzec powoli otaczających ich wojowników, wojowników mrocznych elfów oczywiście. W jednej chwili zostali rozproszeni po całym polu bitwy. Ostatnim, co widzieli wojownicy Tyriona przed śmiercią, były ostrza mieczy i groty włóczni, dosięgające ich prosto z otaczającej ich ciemności. Tylko Tyrionowi i jego rycerzom udało się umknąć przed klątwą czarnoksiężniczki. Tyrion i jego siły masakrowały w dzikich szarżach jeden, drog, dru, jeden wrogi regiment po drugim, jednak koniec końców ich siły zaczynały odczuwać skutki całodziennego wysiłku. Kiedy tylko druki dostrzegli wyczerpanie na twarzach kawalerzystów, natychmiast poprowadzili kontratak, podrywając do walki rycerzy Malusa, Mroczne Ostrze oraz egzekutorów z Harganet. Chwilę później do walki dołączył sam Malus w pierwszym skoku z mieczem wyciągniętym nad głowę, niemal przepoławiając Tyriona. Księcia regenta uratował tylko jego wiecznie wyczulony Rumak, który w ostatniej chwili odskoczył. Między Tyrionem a Malusem wywiązał się za, za żarty pojedynek, w którym przez długi czas trudno było wskazać, kto ma przewagę. W pewnym momencie Tyrion został zaatakowany od tyłu przez Tularisa, Zwiastu na Śmierci, najwybitniejszego egzekutora z Harganet. Czempion Nagarotu zdołał przebić się ostrzem halabardy przez smoczy pancerz i dotkliwie zranić regenta Tyriona w kręgosłup. To właśnie wtedy, w chwili, kiedy Tyrion opadł bez sił na szyję swojego wierzchowca w oczekiwaniu na cios łaski, rytuał zmartwychwstania na dobiegł końca. W jednej chwili wszystkie walczące elfy zdały sobie sprawę ze śmierci wiecznego dziecięcia. Jeśli do Tyriona zdołało dotrzeć choćby mgnienie żalu, musiał być on ledwie wyczuwalny i ulotny, bowiem w tej samej chwili jego serce ogarnęło coś o wiele mroczniejszego oraz głodnego. Zrywając się w jednej chwili z przerażającym okrzykiem bitewnym, regent uniknął miażdżącego ciosu egzekutora i zwalił Tularisa na ziemię. W okamgnieniu książę zeskoczył z konia, dociskając swojego niedoszłego zabójcę do ziemi pancernymi butami, raz za razem przebijając jego ciało mieczem i przytłaczając całe pole bitwy swoim donośnym, pełnym nienawiści rykiem. Mroczne ostrze wykorzystał chwilę rozproszenia Tyriona i podjął własną próbę uśmiercenia go. Kiedy jednak jego miecz mknął już ku szyi księcia, jego duszę przeszył nagły, brutalny i okrutnie bolesny spazm. Czarnoksiężniczka Drusala postanowiła uwolnić tkwiącego w jego duszy demona. Raz jeszcze demon w ludzkiej skórze, Carkan, pijący światy, miał szansę rozkoszować się mordem na śmiertelnikach. Demon od razu rzucił się na księcia, jednak jego radość z powrotu do królestwa śmiertelników okazała się być przedwczesna. Choć był nadludzko szybki, książę Tyrion zdołał uderzyć pierwszy, przebijając jego ciało swoim słonecznym kłem. Jak gdyby cały świat chciał zakomunikować jego śmierć, w chwili jego upadku na rozmokłe od krwi pole bitwy ziemia zaczęła się trząść, a niebo nad wojownikami nagle stało się ciemne. Był to jawny znak prawdziwej potęgi zmartwychwstałego Nagasza, który swoimi pierwszymi słowami nakazał powstanie z grobów wszystkich swoich, wszystkim swoim sługom na całym świecie. Tyriona nie był jednak w stanie powstrzymać nawet legion nieumarłych, który na jego oczach otoczył walczące elfy ze wszystkich stron. W tym jednym decydującym momencie książę regent poddał się najgęstszym ciemnościom, kryjącym się w jego sercu, na widok ciemniejącego pola bitwy wysokie elfy, wstą... w wysokie elfy wstąpił nieznany im wcześniej gniew. Wojownikom Tyriona udzielił się ten sam berserkerski szał, co jemu przed chwilą. Na obrońców ultuanu zstąpiło błogosławieństwo samego Keina, a jego wierne sługi z sekundy na sekundę zyskiwały coraz więcej sił do dalszej walki. Siły mrocznych elfów były teraz masakrowane z jednej strony przez nieumarłych, a z drugiej przez wysokie elfy, które wycinały ich szeregi w pień z ogniem w oczach. Sam Tyrion podniósł z ziemi przeklętą broń poległego malusa, ostrze osnowy Kejna, po czym dołączył do trwającej rzezi. Intrygi Arkana i Manfreda nie pozostały niezauważone w pałacu srebrnego, szczytu, gdzie jeszcze przed katastrofalnym dla obrońców oblężeniu twierdzy, He Heldenheim królowa wampirów Neferata słuchała raportów od swoich szpiegów rozproszonych po całym starym świecie. Wieści jakie jej przynosili, pozwoliły jej na odgadnięcie ich głównego celu. Sam fakt tego, że Arkan nie poprosił ją o pomoc w swojej misji, wielce ją zmartwił. Była świadoma, że jej przeciwnicy wolno zaciskają pętlę wokół jej dworu i prędzej czy później będzie zmuszona do wybrania strony w nadciągającej wojnie. Wiedziała co musi zrobić, jednak jak do tej pory nieustannie odraczała opuszczenie swojego pałacu. Wszystko odmienił jeden niespodziewany atak demonów na mury jej fortecy. Po odparciu najeźdźców i podliczeniu strat wiedziała, że musi zacząć działać. Zgromadziwszy swoje siły, Neferata poprowadziła swoją armię nieumarłych w niezmordowanym marszu na południe, poruszając się pod zasłoną magicznej burzy, która blokowała słońce. Siły Neferaty przekroczyły srebrną drogę, po czym szerokim łukiem ominęły gościniec biegnący na zachód, chcąc za wszelką cenę uniknąć starcia z potęgą Karaza Karak. W konsekwencji nieumarli odnaleźli się zdecydowanie zbyt blisko mrocznych krain, przez co ich straż tylna zaczęła być coraz śmielej nękana przez watachy goblińskich wilczych jeźdźców. Mistrzyni Imentent, znana również jako pierwsza tarczowniczka, stanęła na czele kontyngentu Zjaw i Wilków Strachu, tworząc grot włóczni, który z sukcesem ochronił tylną straż nieumarłych. Przed kolejnymi atakami wilczych jeźdźców. Dalej po drodze armia nieumarłych natknęła się na śnieżne gardło, opuszczony krasnoludzki garnizon, który łączył strome ściany klifów po obu stronach ścieżki. Pierwsze wielkie wyzwanie czekało na nich dopiero na północnym krańcu przełęczy śmierci, gdzie nieumarli zatrzymali pochód na widok ogromnej hordy zielonoskórych. Ci dzicy wojownicy nie byli gotowi do stoczenia bitwy, a raczej żwawo przemieszczali się dalej na południe, jak gdyby podążali śladami innych plemion, gromadzących się gdzieś dalej. Neferata ogarnęła wzrokiem hordę na równinie przed sobą, po czym nakazała szturm wszystkim swoim siłom. Wykorzystując całkowite zaskoczenie orków, Neferata zdołała kompletnie zniszczyć kilka z ich armii i przejść przez przełęcz śmierci bez dalszych niespodzianek. Kiedy jednak była już w stanie dostrzec górskie szczyty daleko na horyzoncie, jej zwiadowcy donieśli jej o ogromnej armii goblinów, gromadzącej się w rozpadlinie czaszki. Herst Grulsik z plemienia pazurzastego księżyca oraz szaman Brak, nietoperze skrzydło, zjednoczyli ocalałe goblinie plemiona w próbie dołączenia do Łag Skarsnika, oblegającego właśnie Karak ośmiu szczytów. Plan goblinich Hersztów został zniweczony w chwili, gdy na straż tylną ich armii uderzyły zastępy nieumarłych, niepowstrzymanej królowej wampirów. Przez trzy długie dni zielonoskórzy toczyli z nieumarłymi bitwę, jednocześnie nieustannie wycofując się w kierunku swoich jaskiń. Po dotarciu do relatywnie bezpiecznego systemu jaskiń, rozpadliny, czaszki, Herszt Grulsik zaczął nerwowo oceniać sytuację. Jego plemiona zajmowały teraz dziesiątki jaskiń, nie będąc w stanie przyjąć żadnego rozkazu, a Skarsnik nawet nie będzie chciał na nich spojrzeć, jeśli dowie się, że bitwę z nieumarłymi oddali walkowerem, kryjąc się pod ziemią. Po ponownym ustanowieniu swoich priorytetów, Grulcik zaczął planować od nowa. Po ujarzmieniu goblinów z plemion księżycowego wycia, krwawych szczytów, szalonych księżyców, króczych kapturów i króczych ostrzy, Grulci nakazał im ustawienie się w linii przed jaskiniami, podczas gdy reszcie nakazał ukrycie się wokół jaskiń celem zaskoczenia nadchodzących nieumarłych. Kiedy armia neferaty starła się ze zwartą linią bitewną goblinów, zielonoskórzy z plemion złych oczów oraz czarnych łuków przyćmiła niebo deszczem strzał, podczas gdy goblińscy fanatycy wkroczyli na pole bitwy ze swoimi wielkimi, stalowymi kulami na łańcuchach, wywijając nimi szalone kręgi i rozbijając zwarte szeregi zarówno prostych zombi, jak i nędzników, zielonych czaszek, a nawet nieumarłego legionu bez imienia. Nad walczącymi trio, ogarniętych absolutnym obłędem goblinich mistrzów szamanów, rzucało na nieumarłych kolejne klątwy, spowalniając ich pochód magiczną potęgą łach. Mimo to nieumarli wciąż nacierali, przypominając nieznającą przeszkód falę tsunami. Na ich lewej flance nacierała lachmijska gwardia oraz gwardia wysokiej mistrzyni, elitarne oddziały neferaty, jednak ich prawa flanka była właśnie miażdżona przez wściekłe kamienne trole nazywane zjadaczami skał. Jednocześnie ich tyły zostały nagle zaatakowane przez plemię wyjącego księżyca, i paszczaki, podskakiwaczy Brokko, którym przewodziły dwie prawdziwie gigantyczne bestie, znane w całym świecie zielonoskórych jako Gnasza i Basza. Wszystko wskazywało na to, że pochód armii Neferaty zakończy się właśnie tam, u stóp rozpadliny czaszki, ale kiedy pierwsza fala jej nieumarłych była już o krok od rozpadnięcia się w pył, mistrzyni stanęła na czele drugiej, swoim ozdobionym, zakrytym tronie, nakazując hordzie eterycznych istot podążanie jej śladem. Nie będąc w stanie zgładzić tych duchów mieczami i włóczniami, gobliny zaczęły powoli się wycofywać, a ich linie zaczęły powoli się łamać. Kiedy nadzieja zaczęła opuszczać jego siły, Hersz Grulsik postanowił uruchomić swoją przebiegłą pułapkę. Nagle odgłosy pola bitwy zostały przygłuszone przez potężny ryk rogów wojennych i dzikie okrzyki jaskiniowych bestii. W tym samym momencie z jaskin po drugiej stronie rozpadliny zaczęły wychodzić hordy goblinów, paszczaków i troli, śmiało biegnących prosto na tyły armii nieumarłych. Ich szarża nie zatrzymała się jednak na pierwszej linii zombie, a zamiast tego wbiła się głęboko w ich szeregi, miażdżąc wszelki opór po drodze. Nie umarli stanęli przed poważnym zagrożeniem całkowitego zniszczenia ich armii, co gorsza wszyscy nekromanci towarzyszący królowej wampirów przerwali swoje prace nad wskrzeszaniem poległych, skupiając się na pozostaniu przy życiu, przez co armia Neferaty zaczęła definitywnie słabnąć, a raz pokonani nieumarli mogli wreszcie zaznać spokoju. Widząc, że tylko ona mogła zmienić losy tej bitwy, Neferata zeskoczyła ze swojego tronu i dołączyła do walki. Jej wiara w zwycięstwo podupadła dopiero na widok ogromnej, wielogłowej chimery, która wyskoczyła z północnego krańca rozpadliny, kierując się prosto na nią. Choć Neferata była niezwykle potężnym wampirem, to swoim pobratymcom nigdy nie dała się poznać jako wybitna wojowniczka. Po długiej i zażartej walce, bestia była w stanie przygnieść ją do ziemi i pochylić nad nią jeden z łubów, jak gdyby szykując się do jej pożarcia. Szczęśliwym zrządzeniem losu, dokładnie w tym momencie, na pole bitwy dotarł wielki ruinie toperzy, pokrywając wszystkich walczących cieniem. Na linii horyzontu stanęła nowa armia, której dowódca, Krell, władca nieumarłych, ruszył biegiem w stronę potwora. Wykorzystując zaskoczenie bestii, wódz nieumarłych wbił mu swój obosieczny topór u podstawy szyi, wyrywając z niej kawał mięsa. Choć Neferata jeszcze tego nie wiedziała, dokładnie w tym momencie światem wstrząsnęło zaklęcie nieśmierci nagasza. Góry zatrzęsły się, a nie umarli ze wszystkich grobów świata zaczęli powracać do życia. W jednej chwili sytuacja neferaty zmieniła się z niemal nieuniknionego końca jej trwającego wiele tysięcy lat życia do całkowitego wyleczenia jej ciała i przepełnienia jej czarnego serca nowym duchem walki. Widząc nieumarłych, powstających z Ziemi wszędzie wokół niej, oraz czując wolę nagasza w każdej swojej myśli, królowa wampirów z łatwością pokonała pozostałe gobliny i ruszyła w dalszą drogę, po raz pierwszy w swoim długim życiu czując się prawdziwie niepokonaną. I tyle jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek na temat End Times, czasów końca. Ja dziękuję Wam bardzo za dzisiaj, mam nadzieję w najbliższym czasie kontynuować tę cudowną historię. Dzięki Wam bardzo, słyszymy się całkiem niedługo, trzymajcie się, cześć.